Jest też shot, jak Sitroxowi Kobel się zamienia w koksa podczas walki. Podeślij tak, możesz podesłać tego shota, ja mogę się do niego odnieść, bo była o tym rozmowa już. W sensie to admini powiedzieli, że tak czasem podobno robią, co nie, ale nie będą już tak robić, nie wiem. Wytyfy, pokaż szocik, wytyfy, szocik wytyfy.
Co jest, kurczę, że to koks jabłko? Widzicie to? Patrzcie tutaj. Czy inaczej, żebyśmy mieli jasność. A reklama, dobra. Żebyśmy mieli jasność, to jabłko nie zostało wykorzystane. To jabłko nie zostało wykorzystane, czat.
Wytyfy!
Że tutaj nie w żaden sposób proszę nie ten. W żaden sposób
Adam C, a daj shota, że to zrobiłem. Adam, czekaj, Adam C, zanim wyleci z banem, daj shota, że to zrobiłem. Bo kłamiesz. Daj shota, że to zrobiłem. A admini tak, Sitrox nie jest adminem kwadratowej masakry. A Sitrox zrezygnował z bycia adminem, zrezygnował chyba po mnie, jeżeli się nie mylę.
proszę tutaj nie.
Czekajcie.
Żebyśmy mieli jasność. Patrzcie tutaj.
Rzeczywiście. Kamień, kamień, cobblestone i jabłko się zrobiło.
Czy inaczej, żebyśmy mieli jasność.
Ale on tego podobno nie wykorzystał ostatecznie. On podobno ostatecznie tego nie wykorzystał.